Sylwio, to dalej kontynuując ten wątek, bo z kolei sygnatura, która jest tu przed Państwem, jest okładkowo prezentowana jako thriller kryminalny. I tak trochę zapytałem o tą relację między gatunkami, żeby do tego wątku przejść. To jest coś, co mam wrażenie na przestrzeni ostatnich 2 lat popełniacie coraz częściej, czyli taki miks tych gatunków. I dlatego właśnie zapytałem, jaka ta relacja jest. To skoro już wiemy, że thrillery kryminalne są, powstają, czytamy je, chociażby Zmora Roberta Małeckiego też była takim thrillerem, to pytanie mam do ciebie, Sylwio, takie. W ramach takiej konfiguracji thriller kryminalny, który gatunek z którego bardziej czerpie?
Myślę, że jeśli chodzi o mnie, jeśli chodzi o ten thriller kryminalny, chyba jednak bardziej zaczerpnęłam, chociaż nie, ja się zgodzę z Ewą, że to jest takie pół na pół, dlatego że sygnaturę jakby absolutnie nie można nazwać kryminałem, mimo tego, że ona tak jest sygnowana w księgarniach i w różnych portalach z e-bookami, audiobookami, dlatego że tego wymaga od nas rynek. Natomiast ja bardzo głośno i stanowczo będę się dopominać tego, by sygnaturę określać mianem thrillera kryminalnego, bo to nie jest do końca kryminał. Jest to kryminał dlatego, że mamy tutaj śledztwo policyjne, jest postaci policjantów, jest postać prokuratora i tak naprawdę wokół tego snuje się akcja. Ale równorzędnie tak naprawdę prowadzę thrillerową narrację i thrillerową historię. Równie ważne do tego śledztwa i takiej jego rzetelności i kolejnych poziomów osiąganych przez śledczych jest ta warstwa taka emocjonalna, zagadka z przeszłości, emocje bohaterów, ta postać wcześniej wspomniana Rozalii, która również chce się dowiedzieć, kto mordercą w jej miasteczku jest i z jakiego powodu popełnia pewne zbrodnie. Więc u mnie to jest pół na pół. Są rozdziały mocno kryminalne, są rozdziały mocno, mocno thrillerowe. Ja nie potrafiłam wyjść z tego thrillera zupełnie i jeśli chodzi o parytety u mnie, no to thriller tak naprawdę zajmuje zdecydowaną większość serca. Kryminał dopiero się tam zaczyna rozgaszczać. I myślę, że takie hybrydy będą powstawały coraz częściej, dlatego że my jako autorzy też chcemy próbować nowych rzeczy. Mnie bardzo kusił kryminał, natomiast nie taki kryminał czysty, pozbawiony tej thrillerowej warstwy. Autorów kryminałów kusi thriller, tak jakby chociażby w przypadku Ani, która teraz napisała thriller psychologiczny. To też jest trochę jakby zasługa naszych czytelników, dlatego że jakby wielu czytelników w thrillerze również poszukuje takich kryminalnych warstw, kryminalnych historii, a w kryminałach zaczynają szukać czegoś więcej niż tylko opisywane rzetelnie śledztwo, ale też szukamy jakby takiej ludzkości tych bohaterów, nie ich emocji, ich życia prywatnego. Więc myślę, że to jest w ogóle bardzo, bardzo fajne, że te gatunki stają się coraz bardziej płynne i autorzy nie trzymają się ściśle jednego gatunku, do którego się gdzieś tam przypisali, tylko eksperymentują właśnie. Dzięki temu też się lepiej poznajemy. Ja dzięki temu mogę chylić głowę przed kryminalistami i ich pracą taką researchową.
Kasiu, a jak ty do tych eksperymentów podchodzisz? Takiego miksowania tych gatunków? To jest coś, co cię kusi? Myślisz o tym w ogóle?
Po pierwsze, myślę, że chyba zmierzamy do końca tej rozmowy, <laughs> ponieważ zaczynam się zgadzać ze sobą. <laughs> Jest rzeczywiście tak, że te hybrydy są na porządku dziennym i również ktoś, kto czytał moje książki, też wie, że one się nie dają jednoznacznie zaszufladkować. Sięgamy po ten dreszczyk emocji thrillera. Kiedy idziemy za bohaterem Bartka do ciemnej piwnicy, to mamy ten dreszczyk emocji, robi nam się aż duszno. U mnie jest z kolei też bardziej tak rozbudowana psychologia bohaterów, ich motywacje. I również teraz jak czytałam książkę Ani, to ten wątek tam kryminalny śmiga po prostu.
Tam jest w ogóle punktem wyjścia jest chyba kryminał, dlatego że ja się do końca nie potrafiłam od niego odkleić.
Dokładnie tak. No, jest coś takiego, że no faktycznie pozostajemy wierni tym naszym gatunkom, ale staramy się je ulepszać i też sami sobie chyba stawiamy pewne wyzwania, żeby nauczyć się czegoś nowego i to jest piękne, bo książka jednoznacznie szufladkowana może stać się właśnie tą przewidywalną historią, natomiast w hybrydzie nigdy nie wiadomo, co tam nam z szafy wyskoczy i jak najbardziej jestem za.
Bartek, to ty się podziel z nami refleksją na temat tego, co robi twórca, autor piszący kryminały, czego w twojej ocenie być może nie musi robić osoba pisząca thriller.
Wiesz co, tu już dziewczyny naprawdę się tak fajnie wypowiadają, że <laughs> właśnie, że tak, nie, ja jeżeli to z taką nutą uszczypliwości, to bym powiedział właśnie, że myśleć.
Dlatego ty musisz włożyć kij w mrowisko, bo się robi sen.
<laughs>
Z nutą.
Nie, słuchajcie, chodzi mi o to, że naprawdę no, w przypadku kryminału człowiek staje na głowie, żeby nie zostać przewidzianym jako autor, żeby stworzyć taką zagmatwaną historię, a też nieskomplikowaną, żeby się czytelnik też nie zniechęcił, że no to jest naprawdę nie lada sztuka i uważam, że na pewno jest to trudniejsze niż napisać zwykłą akcję, w której faktycznie coś się dzieje i to jest przedstawione krok po kroku. Ale no nie, jeżeli chodzi o kryminał, no to tutaj zdecydowanie więcej pracy trzeba włożyć. Raz, że w research, a dwa, że właśnie w stworzenie takiej fabuły niecodziennej.
I Magda Stachula powie ci, jak bardzo się mylisz.
Tak, tutaj <laughs> właśnie dziękuję za oddanie głosu, więc my myślimy bardzo, jak piszemy, więc tu gwarantuję, że oprócz tego jeszcze oddajemy całe swoje serce i po napisaniu takiego thrillera to czasem terapia jest potrzebna takiemu autorowi, więc drodzy Państwo, naprawdę wczuwamy się w nasze często bohaterki, ale też bohaterów. Natomiast to, co myślę, że w thrillerze wymaga takiego od nas wysiłku, oprócz wejścia w rolę tych bohaterów, to jest to zakończenie. Zakończenie, które jest nieoczywiste, zakończenie, które już wszystkie karty są rozdane, wiemy co i jak i nagle właśnie ten koniec jest taki, że ja lubię to w thrillerach i lubię też w moich książkach właśnie to przemycić, że już wszystko się wyjaśniło, zagadka jest rozwiązana, dlaczego, ale jest to zakończenie takie nieoczywiste, że na przykład bohaterka znowu popada w coś takiego zagmatwanego, albo okazuje się, że tak naprawdę było wszystko odwrotnie. Mamy tutaj, patrzyliśmy na całą sytuację nie z tej strony, co powinniśmy, bo tak naprawdę to ona była sprawcą, a nie ofiarą. Ja to bardzo lubię i bardzo szanuję w thrillerach.
Mogę jeszcze słowo? Mówiliśmy tutaj o researchu. Ja chciałam dodać, że research, <laughs> który przeprowadzają autorzy thrillerów, może nie jest stricte sfokusowany na działania operacyjne policji, natomiast ja i dziewczyny wkładamy też wiele wysiłku w to, żeby sięgnąć, skontaktować się z ekspertami z wielu innych dziedzin, na temat których same nie miałybyśmy wiedzy. Także ja chociażby w przypadku researchu do swoich poprzednich dwóch książek konsultowałam się z neonatologiem, byłam w ośrodku Ostoja na Kaszubach, żeby dowiedzieć się, jak pielęgnowane są tam dzikie zwierzęta i mogłabym mnożyć jeszcze te swoje własne wędrówki i fizyczne, i te mentalne, i konsultacje, które miały wtedy miejsce, więc zdecydowanie wkładamy też dużo pracy tego rodzaju, żeby nasza książka była dopieszczona i perfekcyjna.
Ewa już 3 krokomierze zajechała, chodząc po lasach, drodzy Państwo. Więc to też jest jakiś...
Jeśli mogę, to ja chciałam powiedzieć, że Bartek jakieś strasznie słabe te thrillery czytał. Naprawdę, my ci zrobimy listę i sobie <laughs> trochę podbudujesz postrzeganie thrillera, mam wrażenie. Ja też chciałam powiedzieć to, co Ewa, że tak naprawdę research, jeśli chodzi o psychiatrię na przykład, bo nasze bohaterki często mają jakieś schorzenia. Ja regularnie konsultuję poczynania swoich bohaterów z zaprzyjaźnioną prawniczką też, żeby nie było bzdur. Także research robimy, trochę inny, zgadzam się, bo też za mną research kryminalny, ale on musi być. Książka musi być przede wszystkim wiarygodna, niezależnie od tego, w jakim gatunku jest stworzona.
Dziewczyny, a dla Was research ma znaczenie? Jeśli tak, to jak duże, Kasiu?
Dla mnie ma znaczenie oczywiście, ale drugorzędne. Najważniejsza jest tutaj historia, która będzie wciągająca, która będzie przekonująca od strony psychologicznej i motywacji bohaterów. Natomiast taki research związany z pracą policji, no tak jak powiedziałam, to jest dla mnie sprawa drugorzędna, ale jednak dla której poświęcam sporo czasu i no ma to wszystko ręce i nogi.
Aniu, a jak to jest u Ciebie?
Znaczy wiesz co, ja mam takie wrażenie, że ja siedzę nie tutaj, dlatego że przed Państwem jest mój thriller psychologiczny, a mam stać w obronie kryminału.
Wszystkiemu jest winny prowadzący.
Chodź tutaj, Ania Krzesełko.
Wszystkiemu jest...
Powspominaj, jak to było.
Dobrze. <laughs> Robimy retrospekcję. Faktycznie Redfern był zbudowany głównie o research. Bez tego, bez moich spacerów, zajeżdżania krokomierzy i trampek, ileś par, to faktycznie Redfern by nie powstał. I wydaje mi się, że bez tej pracy takiej... Znaczy, ja, proszę Państwa, bardzo dużo poświęciłam też pracy nad tym, żeby się dowiedzieć, jak pracuje brytyjska policja. Nie było to łatwe, bo ona sama w sobie jest dosyć hermetyczna i nie chce odpowiadać na pytania, zwłaszcza mocno kryminalne. Także było tutaj trudne takie studiowanie właśnie procedur i bez tego by po prostu te książki nie powstały. Dlatego jestem związana tyle mocno z thrillerem, że przepraszam, z kryminałem. O, proszę, no ja siedzę w moim miejscu. Z kryminałem.
Z thrillerem kryminalnym.
<laughs> Tak, z thrillerem kryminalnym, tak. Że nawet to zawsze będziesz winna, która w zasadzie opiera się głównie na mechanizmach czysto psychologicznych. To pokusiłam się właśnie o analizę głównie zeznań dzieci w sprawach o rozwody. Także tutaj nie byłam w stanie się oddzielić tej pracy takiej nad warstwą psychologiczną od researchu.
Drodzy Państwo, czy są pytania do naszych gości? Prosiłbym rączkę w górę, jeżeli ktoś ma jakieś pytanie, bo to jest pomalutku ten moment. Ale nie wszyscy na raz, także spokojnie. Tutaj ja wiem, że pojedynek, ale jakieś...
To kiedy będziecie się bić?
Nie? Na after party.
Wyjaśnimy sobie wtedy wszystko.
No dobrze, to jeżeli pytań nie ma, drodzy Państwo, to zakończymy sobie z przytupem. I ja zachęcę moich gości do tego, żebyśmy ukuli taki zalążek waszej wspólnej powieści. Uznajmy, że będzie to thriller kryminalny. Kasiu, wymyśl bohatera.
Bohaterem będzie wysoki 40-letni mężczyzna, który uwielbia czytać książki. Jego mocną stroną jest błyskotliwe poczucie humoru, aczkolwiek słabością słodycze.
Ja? Czemu ja?
Jego
Krzysiek, o tobie pomyślałem.
imię nazywa się, jego imię zaczyna się na literę B. Żeby nie było wątpliwości.
Bartku, to ciebie zapytam, w jakim miejscu będzie się toczyć akcja tej niezwykłej powieści?
Tylko wiesz co, Kasia, chciałbym skorygować, ja bym z niego zrobił ofiarę, wiesz? <laughs> Mimo wszystko.
Jestem skłonna to rozważyć.
Mimo wszystko, wiesz, taka typowa właśnie postać, która można poświęcić. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję.
Te słodycze go zgubiły.
Słuchajcie, jest nawet tutaj to słowo <laughs> na tym banerze. Ja potraktuję to też jako terapię, nie potrafię żyć bez gór, więc zrobię wszystko, żeby ta akcja naszej książki miała miejsce w górach.
To robi się ciekawie, czyli uroczy 40-latek lubujący się w słodyczach, który idzie w góry z cukrzycą.
No.
Wyjdzie mu to na zdrowie. <laughs> Znaczy nie znam jeszcze zakończenia tej książki, ale...
Madziu, to ty masz zadanie karkołomne, czyli zawiąż nam jakkolwiek fabułę tej historii.
Ten mężczyzna porywa kolejkę górską. I to widzisz to, tak?
Widzę to.
Tam są ludzie i oni są uwięzieni, on prowadzi tą kolejką i gdzie ich wywiezie, co z nimi zrobi, to tego Państwu jeszcze nie zdradzimy. Ale tak mi przyszło do głowy, że to jest bardzo fajne, taki motorniczy szalony, który jeździ albo tramwajem, albo właśnie kolejką górską. Czegoś takiego chyba jeszcze nie było.
Kraków jest ich pełen. Dobrze, to w takim razie te wątki już mamy. Ewo, to ja cię poproszę o jakiś plot twist. Z tymże motorniczym.
Oh my gosh, trudne wyzwanie. Powiedzmy, że ten motorniczy, który wspina się na jakiś szczyt, nagle przed oczami pojawia się taki błysk, który sprawia, że nie jest sobą, nie jest w swoim własnym ciele, tylko jest w ciele pasażera, który podąża za nim i obserwuje, że motorniczy nie do końca jest przy zdrowych zmysłach i stara się go powstrzymać.
Aniu, to kto w tej historii będzie z kim skonfliktowany?
Motorniczy z kolejką.
Doskonale. I to nas prowadzi do Sylwii, która powie wam, drodzy państwo, jaki istotny wątek społeczny ta historia będzie poruszała.
Wątek społeczny. Mam to. Jedyny helikopter, który TOPR posiada, akurat jest w akcji i będziemy poruszać temat problemów związanych jakby ze służbami, z ich niedofinansowaniem.
Drodzy państwo, tak na waszych oczach powstaje literatura. Bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas. Bardzo nam było miło. No to zróbmy jeszcze, żeby się obietnicy stało zadość, to głosowanie. W tym momencie klaskają tylko te osoby, które są po stronie kryminału. No to teraz o oklaski proszę fanów thrillera. I teraz pytanie, gdzie jest klaskomierz? O, wszedł właśnie. Witam pana. Dzięki, super. Drodzy państwo, jeszcze raz wielkie dzięki. Uznajmy, że mamy remis. Bardzo nam było miło.